Hej, witam serdecznie na kanale Jasmin gotuje. Dzisiaj my będziemy gotować y, krewetki. Y, wczoraj kupiłam takie świeżo, y, świeże krewetki. Dzisiaj my będę gotować. Y, to jest tak. Takie. I do tego krewetki potrzebny szczypiorek. Ja to tak jedną całość takie e, pakowanie, tak kupione cztery takie sztuki. Czosnek i troszeczkę imbir. Tak sześć, pięć, sześć takie um, malutki czosnek i dwie prastki e, imbir. Pokroi na drobne. Teraz ten krewetki to są dużo łapki tutaj i tego o, wąs. To trzeba obcinać teraz. Tak. Żeby później łatwiej gotować. I tutaj ten drugiej strony, ten ostry, tego ości też trzeba obcinać. Na plecach jest jedno takie czarne nici. O, tak nie udało. O, takie czarne też trzeba wyciągać. No i właśnie tak wygląda teraz. Każdy tak samo. No teraz krewetki wszystkie już wyczyściłam. Gotujemy woda. Jak woda już, już prawie gotuje i wtedy dodać tego krewetki. Tak delikatnie trzeba gotować. Jak już jest tak delikatnie mm, żółty i wtedy wyciągamy. Tak około trwa mniej więcej dwa minut. O, i tak wygląda wtedy już. Wyla- wylejemy woda. Trzeba woda wylać. O, i teraz <clears throat> grzejemy patelnię. Nalejemy olej. No jeżeli już trzeba czekać trochę. Grzeje. Teraz patelnia już nagrzewana i nalejemy olej. I teraz dodajemy czosnek i imbir. Kilka razy tak, tak pomieszamy i teraz dodajemy krewetki.
Dodajemy troszeczkę sól, niepewno małe łyżki, bo krewetki już jest słony trochę. I dodaję trochę piwo albo mój alkohol ryżowy przyprawy specjalny do gotowania, albo piwo. I jeszcze sos sojowy jasny. I teraz dodaję tego szczypiorek. Tak po dwa trzy minut, czyli już. Bo ja mam słaby ogień, tak to muszę być troszeczkę dłużej gotować, żeby nie będzie, żeby nie surowy, nie? Teraz wyłączymy, wyciągamy na talerz. No właśnie, to jest taka karwat, karwetki, to jest najpro-, najprost, najprostsze tak gotuje, nie? Bo jeszcze można takie smażyć, takie chrupiące karwetki. Karwetki takie można gotować różny smak. No ja dzisiaj gotowałam najsmaczniej, naj, naj, najprostszy. Jeżeli następny raz będę trafi kupić takie karwetki, wtedy pomyślę inny przepis. Wiem, nie, nie każdy w Polsce nie każdy lubią, ale jeżeli kto lubi, może spróbować. Dziękuję, do zobaczenia.